Chcesz założyć firmę.
To tak tajemniczo zabrzmiało w ogóle. Tak, chcę! Wejdź na infakt kropka p l.
A otrzymasz księgowego, który przeprowadzi cię przez cały proces.
Odpowiem na twoje pytania, jeśli miałbyś jakieś pytania, na przykład jakie są formy opodatkowania,
Albo czy ZUS jest obniżony. W pakiecie z księgowym otrzymasz aplikację Infaktu.
w której wystawisz faktury i będziesz mógł nawet sprawdzić statystyki, ile zarabiam, ile mam zysku.
Dodasz koszty. Mhm. Mm. Mm. No powiem ci, że gdybym miał jeszcze raz zakładać firmę, to zrobiłbym to z Infaktem.